Powiedz mi, co tu się wydarzyło dzisiaj?
Krzysiu zrobił pierwszy legalny boardslide. Nie, dobrze, jeszcze raz. Jesteśmy w poniedziałek na Placu Grzybowskim, to jest pierwszy dzień legalnej jazdy. Panowie przed chwilą zamontowali takie ładne tabliczki, które pokazują, jakie są zasady jazdy na Placu Grzybowskim. Jak będziemy ich przestrzegać, to po prostu będzie tutaj można zawsze jeździć w tych godzinach. Jak nie będziemy przestrzegać, to po prostu wrócą skate stopery. Zasady są dosyć proste i no i chodzi o to, żeby generalnie nie wiem, no, można było korzystać z zajebistej miejscówki, jaką jest plac. Także od dzisiaj już można. Mam nadzieję, że to wypali i będzie można jak najdłużej. No, załatwianie tego trwało 3 miesiące, zresztą sam Kuba dobrze wie, że <laughs> sam chodziłeś na spotkania. Jeszcze Krzysiu Godek, Michał Przybyłowicz, dużo innych osób. Ale tak naprawdę największe propsy należą się chłopakowi, który wrzucił na Facebooka info, że będą konsultacje w sprawie Placu Grzybowskiego. Nie pamiętam, jak się nazywasz, ale to było, kurczę, gdzieś tam w marcu. Dzień przed pojawił się event na Facebooku i dzięki temu na pierwsze spotkanie przyszła masa skejcików. Było to, nie wiem, z kilkadziesiąt osób, może, nie wiem, z koło 30 nawet z deskorolkami. I takie pospolite ruszenie naprawdę zrobiło wrażenie, więc cichym bohaterem całego patentu jest ten właśnie kolega, którego tam pewnie jakoś można znaleźć gdzieś w internecie jeszcze, kto to był.
Piona za dobrą robotę.
Piona.